Witam Cię bardzo serdecznie. Nazywam się Arkadiusz Koszut. Chciałem Ci przedstawić firmę, a tak naprawdę niesamowity sposób na zarabianie pieniędzy dzięki firmie HRS, czyli hourlyrevshare, naliczanie cogodzinne. Firma robi wielką furorę, powstała 3 grudnia. Jest bardzo młodym biznesem, wchodzi dziennie około 500-700 osób w tym momencie. Daje naprawdę nieźle zarobić od 4,5 do 6,5%. Jest masa pozytywnych opinii ludzi, którzy już zarobili potężne pieniądze. Ja jestem od prawie miesiąca w tym programie i zarobiłem już naprawdę spore pieniążki. Zachęcam Cię do tego, bo warto. Wypłaty są codzienne, nawet kilka razy dziennie. Nie ma problemów z wypłatami. Bardzo dobrze działający support. Odpisują na maile, na zapytania bardzo, bardzo szybko. Uczestników już jest ponad 14 tysięcy. Warto przyłączyć się właśnie teraz do tego, bo jest to młody biznes, ma szansę powodzenia, utrzymać się dłużej, a wiadomo, czas to pieniążki. Dlatego jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam Cię do kontaktu. Wszystko Ci opowiem, wszystko Ci przedstawię, krok po kroku wyjaśnię, pokażę Ci moje osiągnięcia w tej firmie. Zapiszę Cię do czatów polskich, angielskich, wszystko będziesz miał <clears throat> jak na dłoni. Warto wejść, warto zaryzykować, nawet z najmniejszą kwotą, przekonać się, że to działa, a decyzja należy do Ciebie. Pozdrawiam. Na początku filmu powiedziałem, że zyski są w wysokości 4,5 do 6,5%. Oczywiście dziennie. Tak, nie przesłyszałeś się, to prawda. Najlepszy biznes w sieci w tym momencie. Dziękuję, pozdrawiam.